Siema, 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 witam wszystkich serdecznie, piąteczek, piątunio, zaczynam weekend. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o aktualizację na Bitcoinie, dla mnie jeszcze na ten moment bez zmian. Mianowicie, to jest scenariusz, pod który rozgrywałem od dziewiętnastego, powiedzmy, tak, czyli mieliśmy strzałkę do góry, dojście do E M A pięćdziesiąt na D jeden, pod którą jesteśmy, czyli to jest teraz nasz ofi-, e, oficjalny, aktualnie jest naszym oporem. Zejście do niższej strefy, tutaj ta zakres konsolidacji, który mamy na poziomie sto jedenaście do sto dziesięć, sto dziesięć tysięcy pięćset. Następnie wejście w, z powrotem w ten duży range, który mamy sto dwadzieścia trzy, sto jedenaście, to jest zaznaczone tutaj tym kółeczkiem, i rozgrywanie tego ku górze. Na ten moment dla mnie się za dużo nie zmieniło. Mieliśmy, mamy teraz jakieś odbicie, na małych T F-ach też, e, widać powoli dywergencje wzrostowe, ok, więc już dywergencja wzrostowa jest, zobaczcie, cena zjeżdża, natomiast, e, tutaj na wskaźniku mamy wyższe dołki, więc dywergencja wzrostowa już jest, e, więc może to będzie odbicie. Turbo bym się zdziwił, jeżeli byśmy nie ze-, nie zebrali tej płynności przed pójściem do góry. Natomiast rynek wygląda na mocny, mimo mocnej dywergencji. Nie ma jeszcze jakiegoś takiego panic sell czy czegoś takiego, nie? Dobra, z dużych osi wygląda to tak, że kolejny mój ruch, który będzie, no to jeżeli będziemy mieli zejście i zebranie tej płynności z tego dołka, zejście tutaj, no to będę rozgrywał do góry, jeżeli z powrotem wejdziemy w ten zakres konsoli, tak, czyli te sto jedenaście, sto dwadzieścia trzy. Jeżeli tego nie będzie, no to może być taka sytuacja, że będziemy mieli zejście i tutaj nic sensownego po drodze nie ma. Mianowicie, jeżeli wick zejdzie tutaj pod sto dziewięć, bardzo fajnie, tam mam order wystawiony tutaj w tym miejscu. Natomiast jeżeli to będzie powolne spadanie i price action nie będzie takie likwidujące z dużym knotem, no to ja ten order będę zdejmował. Dlaczego? Dlatego, że tu jest sporo płynności, tu jest sporo płynności, a techniczny poziom mam dopiero tutaj, czyli E M A dwieście z D jeden i do tego z H cztery i z H dwanaście też zostawi-, zostały poziomy, które są niezebrane. Więc na ten moment, jeżeli chodzi o Bitcoina, dla mnie bez zmian. Ja tutaj mam shorta, w sumie w ten sposób go rozgrywam do sto dziewięć siedemset. No i to tyle. Jeżeli chodzi o Ethereum, wygląda dużo, dużo lepiej. Mianowicie Ether dzisiaj wszedłem w longa, dlatego że wczoraj jak robiłem analizę, no to coś mi się pomieszało. I mianowicie strukturalnie zmiana była w tym miejscu, a ja wczoraj dałem wpis na grupę, że dopiero jak zamkniemy, zamkniemy się tutaj. No i dzisiaj przeglądałem rynek, mówię, kurczę, coś tutaj pomieszałem i faktycznie ta zmiana strukturalna nastąpiła wczoraj o godzinie osiemnastej, zamknięcie tej świecy. Więc Ethereum wygląda bardzo, bardzo fajnie. Mianowicie mieliśmy zakres konsoli, było zdjęcie płynności, hmm, może tu usunę, żeby to jeszcze raz narysować. Mieliśmy zakres konsolidacji, zdjęcie płynności z dołu, zmiana strukturalna, czyli można powiedzieć, mieliśmy trend spadkowy, ok? I tutaj zmieniamy się na trend wzrostowy, więc jest spora szansa, że będziemy atakować niedługo A T H. Swojej ekspozycji na altcoinach nie zwiększam. Dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli spojrzymy na totale, to zobaczcie, total trzy na D jeden Wyłączę tylko średnią. Dywergencja bardzo duża spadkowa, ok? Więc no ja spodziewam się ruchu minimum do zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Jeżeli mielibyśmy wybicie tego dołka i zmianę trendu, e, zmianę trendu po dywergencji spadkowej, to będziemy mieli zejście gdzieś w okolicy osiemset czterdzieści tysięcy bilionów, przepraszam, i to by była korekta, no bym powiedział bardzo duża, dwadzieścia cztery procent, to niektóre alty oberwałyby około czterdzieści procent, e, dlatego ja nie ustawiam w tym momencie, zresztą kto śledzi moje poczynania, ten widzi, że ja nie ustawiam teraz zleceń gdzieś tam swingowych, powiedzmy, i nie trzymam tego jakoś super długo, tylko próbuję w miarę szybko ciąć albo ucinać zyski, albo ucinać straty. Dlaczego? Dlatego, że wolę być rozstawiony piętnaście do dwudziestu pięciu procent niżej i żeby mi zebrało i mam w miarę możliwości pozycję szybko do zabezpieczenia, a nie będzie takiej sytuacji, że ja sobie coś skupię D C A na tym poziomie, gdzie jesteśmy teraz, na total trzy i później będę dokładał, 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 a co w sytuacji, jeżeli to już był top i te alty już nigdy nie wrócą do góry. No właśnie, więc jesteśmy w takim rynku, w takim <laughs> rynku, rynku też, ale w takim momencie w cyklu, że dla mnie wejścia są dwa. Albo mam bezpiecznie rozłożone siatki nisko z uśrednieniami, albo dopiero w momencie, w którym jest jakiś impuls bardzo mocny i wtedy zwracam uwagę na co? Na wolumen. Jeżeli będę miał duży wolumen, wtedy miał, będę miał wejście w pozycję. Więc zobaczcie, total, jeszcze raz, total dwa, czyli bez bitka i bez etera, dywergencja. Total trzy, przepraszam, to był total dwa, też dywergencja spadkowa, total też dywergencja spadkowa, Bitcoin D jeden dywergencja spadkowa i Ethereum dywergencja spadkowa. Ok, więc na wszystkim są dywergencje. Wiadomo, że te dywergencje mogą zostać powybijane. Mogą też, może też być tak, że ta, jak to nazwać, siła dywergencji starczyła tylko i wyłącznie na tyle ruchu, tyle albo aż, bo zobaczcie, że spadek wynosi już piętnaście procent, więc jest to stosunkowo też dużo. Więc no, moim zdaniem gra warta świeczki, R R jeden do trzech, więc ja jestem w pozycji. Teraz tak, dominacja Bitcoina. No dobra, czyli mieliśmy zejście do strefy, odreagowanie, możemy sobie to wyłączyć i zrobić to bardziej lokalnie. Teraz tak, w momencie, w którym wybijemy jeden dziewięć sześć cztery, czyli pięćdziesiąt osiem trzydzieści pięć, to te mierzenie, o, przepraszam, tutaj nie można było zrobić dywergencji, więc te mierzenie na dobrą sprawę jeden dziewięć sześć cztery nie będzie nam potrzebne, czyli można patrzeć bardziej lokalnie. Ok, czyli to mamy, była reakcja, to mamy, była reakcja, więc bardziej lokalnie, zobaczmy, bardziej lokalnie my będziemy spadkowo w momencie, w którym wybijemy ten dołeczek. Ok, czyli jeszcze chwilę potrzeba, jeżeli zmienimy, to lokalnie nam się zmienią obliczenia i Bitcoin powinien znowu oddawać dywergencję.
E, więc można powiedzieć, że czekamy na ten dołek tutaj na pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia jeden. Wtedy można pociągnąć sobie fipsy. Od tego punktu nie wiem, gdzie to będziemy. Natomiast od e, szczytu zakres konsoli, przepraszam, zakres korekty, wtedy nie powinien nam wybić e, tego górnego szczytu, tak? Czyli wykres powinien wyglądać w ten sposób. Dołek, szczyt, niższy dołek, jakiś tam szczyt i kolejny dołek. Docelowo, jeżeli chodzi o dominację Bitcoina, moim targetem z D jeden jest pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt cztery i tutaj chciałbym oddać kolejne, kolejne monety, tak? Czyli pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt trzy i docelowo pięćdziesiąt trzy procent. Myślę, że raczej więcej niż pięćdziesiąt trzy procent nie zjedziemy. Jeżeli byśmy mocno zjechali, to naprawdę mielibyśmy bardzo, bardzo mocny alt season. Wtedy sobie będę po prostu dobierał pod takie strategie mechaniczne, tak? Czyli wyjście, wejście pod na przykład strategię wolumenową. Natomiast na pewno już nie będę nic w tym etapie rynku hodlował. Dominacja, dominacja U S D T, dojście do oporu, no i można powiedzieć chwila prawdy, tak? Czyli zobaczcie, zero przecinek siedemdziesiąt pięć, tu, czyli zakres korekcyjny z tego miejsca, supply, ok, i pięćdziesiąt, więc musielibyśmy pod nią zejść, więc fajnie by było, jeżeli byśmy mieli zejście i tutaj w dół, więc no, rynek moim zdaniem jeszcze nie jest określony. Bo możemy pójść i tutaj, i tutaj, więc tak jak mówię, ja jestem zderiskowany i jeszcze czekam na potwierdzenie, bo najłatwiej jest przeparać kapitał właśnie w takim rynku, a najtrudniej jest siedzieć z boku i po prostu nic nie robić, jeżeli nie ma się potwierdzeń. Dobra, i alty, Desync. Jeżeli chodzi o Desync, ja swoją pozycję sprzedałem w zysku i teraz ją odkupuję na dziesięć siedem, mam ustawiony order. Rio tutaj nic nie mieszałem i nic nie robiłem. Link też nic nie robiłem. S U I też nic nie robiłem, nic ciekawego. B G B bardzo fajne, bardzo fajne, bardzo fajna w ogóle konsola. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Wyłączymy tylko średnie. Trochę mi tego pozbierało, natomiast wygląda bardzo, bardzo korzystnie. Mamy od dwudziestego siódmego lutego zakres konsolidacji. Cały ten ruch, który tutaj jest, jest ruchem konsolidacyjnym, ok? Więc ktoś to fajnie tutaj skupuje. Moim zdaniem będzie to dobry bet właśnie pod atak w okolicy dziesięciu dolarów. Więc ja swoje B G B trzymam i czuję się z tą pozycją chyba w sumie chyba najbezpieczniej, jeżeli chodzi o alty, które mam w portfelu. Taobot tutaj bez zmian, Taobocika tylko sprzedaję, nie? Więc kolejne paczki tutaj, ostatnio pogoniłem, więc kolejne paczki dopiero będą po nadbiciu A T H. No, Fartcoin, Fartcoin być może uda się to zrealizować, o którym myślałem w tym scenariuszu wcześniej, tak? Czyli zebranie liquidity z dołków, zejście i wejście po korekcie, tak jak na Bitcoinie.
Jeżeli by tak było, bardzo, bardzo fajnie, bo tutaj jest sporo płynności do zebrania na dole. A V M, dalej zakres konsolidacyjny, tutaj bez zmian. Banana Gun, ja ten order pierwszy wyrzuciłem i mam dwa ordery po pięćdziesiąt procent na dziewiętnaście czterdzieści i siedemnaście zero sześć. Prime, tutaj bez zmian, mały market cap, czekamy pewnie na jakieś wydarzenie, żeby coś mocniej ruszyło. <clears throat> Hype w tym momencie jest trzymane, natomiast hype ja tutaj oddałem, no można powiedzieć, że na topie. I jeżeli miałbym łapać hype, to w okolicach trzydziestu dwóch dolarów. I tak to mnie hype nie interesuje. E N S podobnie, czyli zobaczcie, ja ustawiam się stosunkowo nisko. Na wypadek większej korekty, tak, mamy około dwadzieścia procent. Natomiast jeżeli tym wickiem złapię mi, nie wiem, będę miał takie zejście powiedzmy i będę miał tutaj wick, no to w takie V-recovery, no to mam bardzo, bardzo fajne wejście. No i dobry, dobry zysk od razu w portfelu, a stosunkowo niewielka szansa moim zdaniem jest, że jeżeli rynek oberwie piętnaście do dwudziestu procent, że z mojego entry, który tutaj mam, bez odbicia oberwie kolejne piętnaście do dwudziestu procent. Więc stosunkowo bezpiecznie się z tym czuję. I ostatnia moneta, yy, nowa, to wczoraj weszła, yy, można powiedzieć, na listę oczekujących. D jeden, strefa wolumenowa, która się utworzyła, natomiast nie jest potwierdzona, więc potrzebuję zamknięcia powyżej pięćdziesiąt osiem dwadzieścia jeden. Natomiast zobaczcie, że Arbitrum, nawet z tygodniowego wykresu, bardzo fajnie wygląda i pierwsza tygodniówka, to jest pierwsza tygodniówka, która zamknęła się. Tu mieliśmy bardzo mocne wsparcie. Zobaczcie, od dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego walczyliśmy z tym oporem, teraz jest przebicie, potwierdzenie na dobrym wolumenie, więc jeżeli my będziemy mieli zamknięcie powyżej pięćdziesięciu ośmiu centów lub tutaj zmianę strukturalną, bym chciał zobaczyć większą, czyli wybicie tego tutaj, czyli ruch, który będziemy mieli, pójdzie do góry i za następną korektą być może będę wchodził ze stop lossem, jeśli D jeden zamknie się poniżej czterdziestu siedmiu centów. Natomiast wygląda bardzo fajnie Arbitrum i to na pewno będzie moneta, którą będę chciał w następnej kolejności brać do siebie. Dobra, to by było myślę na tyle. Dzięki za dzisiaj, pozdro i do usłyszenia w poniedziałek.